Eyes open.
Kurde, unlucky. Czy malowałem jaja na święta? Niestety nie.
Blood red.
Dobra, ja tylko stakuję. Co ja go będę zabijał? I tak ma corrupting potkę.
Seeing red.
Kurde, właśnie Twisted Fate to też byłby taki champion, że Katarina by siadła naprawdę fajnie.
Hold it, partner.
Nie, co on? On ma to, dodatkowy damage, jak zestunuje.
Orange rose. Clear. Lucky
Też nie po prostu.
You have slain an enemy.
Zajebiście. Jak on mi wejdzie w klatkę, to staka się dostaje? Ta.
An enemy has been slain.
Feeling blue.
Killing spree. Double kill. Unstoppable.
Kurde, co jest? Czy on ma TPK? Chuj mi w dupę, widzowie, jak coś. Nie pytajcie, nie pytajcie. Ci, ci, ci. Nic nie było. Gramy dalej. Nic się nie stało. Jest okej. Wszystko jest dobrze. Wystarczy napisać nice try i jest zajebiście. Okej? Dobra, botlane ma 5-0, także i tak jest GG. Co się stało, bo mrugnąłeś? No. Wiesz co, ćpałem.
Dominating.
No ale dobrze, że mrugnąłeś. Szósty level ma.
Godlike.
Czemu on ma w ogóle Electrocuta na Veigara?
Double kill.
Teoretycznie nigdy nie powinien być w stanie skastować tego Electrocuta.
Triple kill.
A ten tripla robi. Dobra, widzowie, no jak coś takiego się dzieje, to jest GG. Kurwa.
You have slain an enemy.
Wkurwił mnie, okej.
Dobra, spoko. Może być taka ostatnia gra chillowa, tak szczerze. W sensie, no, free LP. Ten się ultnął, żeby na mida przyjść. <laughs> Nie no, to jest GG. Ten Draven ma 9-0 w 8 minucie. Coś się nieźle musiało stać. Wintrade Ramus.
An enemy has been slain.
Kurwa. Jak ja nie lubię wchodzić do jego W.
Legendary.
Do jego Q.
Enemy killing.
Kurwa! Misowałem sobie kanona, dobra. Top lane? Ja pierdzielę. No dobierz do celu. Dzięki, byczku, bardzo.
Gafiki. 5 złotych. A dobiję do celu P.
Dzięki bardzo, byczku.
Killing spree.
O, dobra, mam. Nie mam many. Mam manę. Dobra, koks. <clears throat> Ostatnia giera widzę. No, to będzie ostatnia. Draven 10-0. Nieźle. Kiedyś to na pierwszy item się składało z starym buildem na Archanioła. Kurde, co, łezkę? Ale nie, łezka jest dobra na Veigara, ale ja stwierdziłem, że nie złożę w tej grze, bo wezmę sobie to, kryształ, żeby mieć manę. No bo wiesz. To jest Twisted Fate, on i tak mnie nie zabije. Early.
Legendary.
To teraz naukowcy nie odkryli, co się stało z moim flashem. A ci naukowcy dziwni. Czy grałem tank Veigara? No tank to nie. Ale w sumie... O.
Nie no, nie wkurwiaj mnie, co? Ja pierdzielę. Ale masakra. Widzowie, sadek. Jeszcze w to wszedłem.
Killing spree.
<clears throat> Ale taka gra bez wyrazu w ogóle. Nie wiem, Draven robi całą robotę, a ja se farmię. Co sądzę o reworku Skarnera i Udyra? Nie, nie widziałem tak szczerze. No, rzucają się na Dravena. Gold card. Trapik nietrafiony. Oni nie mają dipsa w ogóle. Dzięki za followka, byku.
An ally has been slain. Shut down. Rampage. Double kill.
Dawaj! Dobrze.
Rampage.
Jadłbyś nutellę z jajkiem na twardo? Co? Nie. Wytyfy. Nie wiem, jak to może smakować, ale chyba nie za dobrze.
Turret.
Czy nie jestem zmęczony? Nie no, aż tak bardzo to nie, tak szczerze. Ale no, zrobiłbym sobie przerwę jakąś. Dobra, kurwa mnie, please. Can we hit something?
An enemy has been slain.
Dobra, calculated, jestem zajebisty jednak, a nie chujowy.
Godlike.
<laughs> Ja pierdzielę. Veigar main. Nie no, może jednak jestem zmęczony, tak patrząc po moich <laughs> playsach niektórych. Jeszcze Valo będzie grał dziś? Nie wiem, jak kolega będzie chciał, to czemu nie? <laughs> Ale jest druga 34, ja skończę streama, nie wiem, druga 50 może?
Will soon fall.
Zależy, jak ta gierka poleci. No ale to jest free winek, no 26 do 5. Nie ma co zbierać w ogóle. Nawet blisko nie było, co ty gadasz. <laughs>
Your team has destroyed a turret.
A jebioza.
Mówię, że Veigar odda, no. No, Veigar mi najbardziej oddaje u mnie w Challengerze, tak szczerze. Ale... Kurde, tak szczerze.
It ain't luck, it's destiny.
Specjalnie wszedł w stuna, żeby się na pewno nie wyteleportować. Co jakbyśmy używali 100% mózgu.
Legendary.
Ale dobrze chciał, tylko on po prostu kliknij w stuna i od razu się tepaj byle gdzie.
Unstoppable.
No, Twisted Fate kontruje Veigara, bo jak Veigar daje klatkę, to Twisted Fate może rezultować w chuj. Także giga chat. <laughs> Outplay.
Your turret has been destroyed.
Jak ty masz tak dużą mapę? No w ustawieniach sobie dałem na stówę.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Kurde, tak szczerze to mi trochę smutno, jak widzę tego Amumu.
Legendary.
Sorry, byku. Tak trzeba.
Shut down. Enemy double kill.
O, enemy double kill. Winable, przeciwnicy.
An enemy has been slain.
Ale co jest najlepsze, że ten Draven ten jest smurf. On ma 700k na tym koncie. Punktów. No to gierka mu siadła. Życiówka totalna. O. No fuck me.
Legendary.
Dobra, fuck me 2. Ograli mnie. <clears throat> Mogłem się sfreszować i zerkować. Mateo na smurfie, mówisz? Kurde, ale uważajcie na tą Fiorę, bo to jest jedyny ziomek, który coś u nich robi. Co to znaczy wyd? A, what you doing? <laughs> Nie wiem czemu, ja taki jestem. Za każdym <laughs> razem, jak się zastanawiam, co coś znaczy, to później się pytam, a potem wiem już. Kończ, bo chcę iść spać. Spoko, będzie kończone za chwilkę. Ciunk, dzięki za followka. Flashbacki mi nie pozwoliły, aby dać flash. <laughs>
Enemy has been slain.
Kurde, powiem ci szczerze, że no coś z moimi flashami jest nie tak.
Team has destroyed a turret.
Fiora carry. No niestety, Fiora trochę unlucky. Powiem wam tak. Pamiętacie, jak mówiłem, że wszystkie gry da się wygrać? Nie mówiłem tak, bo ja mówiłem, że czasami się nie da wszystkich gier wygrać.
Destroyed an inhibitor. An enemy has been slain.
I dla Fiory to jest niestety jedna z tych gier. Dobra, GG.
Your team has destroyed a turret. Killing spree. An enemy has been slain.
Kurde, erknąłem.
An enemy has been slain.
Dobra. GG. <clears throat> Ja, Mumu.
Team has destroyed a turret. Executed. An enemy has been slain. A summoner has disconnected.
GGWP.
A summoner has disconnected.
Jest, diamencik. Jo. Koks. Free gierka tak naprawdę. Wow, mamo, zobacz. Idę obudzić mamę i pokazać, że jej syn nie jest takim beznadziejnym fiutem i wbił diament 4. Pokczempik.